Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w ustawie z dnia 8 marca 1990 roku powołał gminę jako wspólnotę samorządową. Pierwsze wolne wybory do rad gmin odbyły się 27 maja 1990 roku. Reforma samorządowa zmieniła ustrój naszego kraju w sposób zasadniczy, a odtworzenie samorządu gminnego miało wielkie znaczenie dla rozwoju małych ojczyzn. W sprawy rozwoju gminy zaangażowanych było wielu ludzi. Pierwsza sesja Rady Miejskiej w Nysie odbyła się w dniu 6 czerwca 1990 roku. Od tego czasu w ciągu 8 kadencji nad sprawami ważnymi dla regionu obradowało prawie 200 radnych. Gminą Nysa rządziło 6 burmistrzów. Obecnie funkcję burmistrza Nysy sprawuje Kordian Kolbiarz, który w grudniu ubiegłego roku zastąpił na stanowisku Jolantę Barską. W Nysie działa również Rada Seniorów powołana uchwałą Rady Miejskiej w Nysie z dnia 23 sierpnia 2012 roku. W tym samym roku utworzono także Radę Młodzieżową. Oba organy pełnią ważną rolę w dyskusji publicznej. Nysa posiada ujęcie wody powierzchniowej na rzece Biała Głuchołaska oraz stację uzdatniania wody w Siestrzechowicach. Po zmianach ustrojowych udało się zwodociągować wszystkie sołectwa. Gmina posiada również mechaniczno-biologiczną oczyszczalnię ścieków. Dwoma kolektorami z Otmuchowa i Głuchołaz odprowadzane są także ścieki, co ma duże znaczenie dla jakości wód i ochrony środowiska. W minionym 25-leciu wybudowano i wyremontowano wiele dróg i ulic, usprawniając komunikację w mieście. Od 1995 roku zamontowano około 1400 sztuk opraw oświetlenia zewnętrznego na terenie gminy Nysa w zakresie oświetlenia dróg, placów zabaw, podwórek, świetlic i innych terenów gminnych. Inwestycje w infrastrukturę drogową dotyczyły również parkingów, m.in. na szlaku Eichendorffa, ten przy Gościńcu Skorochowskim oraz przy Nyskim Ośrodku Rekreacji na 241 miejsc. Parking ten w bieżącym roku zostanie powiększony i wzbogacony o budynek sanitarno-gospodarczy oraz meble parkowe. Wykonane zostało uzbrojenie w media, których realizacja jest zadaniem własnym gminy dla osiedli mieszkaniowych budownictwa wielorodzinnego i jednorodzinnego, m.in. na osiedlu Rodziewiczówny Opawska, na osiedlach przy ulicy Głuchołaskiej i Otmuchowskiej. Gmina dokonała także adaptacji budynku przy Gimnazjum nr 2 w Nysie na potrzeby Ośrodka Pomocy Społecznej oraz inkubatora organizacji społecznych.
Gmina Nysa w roku 2015 jako pierwsza w województwie opolskim uzyskała zgodę Urzędu Komunikacji Elektronicznej na świadczenie usługi dostępu do internetu bez pobierania opłat. W kilku częściach miasta uruchomiona została sieć publicznych punktów dostępu do internetu, m.in. w obszarze rynku oraz ulicy Krzywoustego i Alei Lompy. W odpowiedzi na zapotrzebowanie społeczne i sygnały służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo wybudowano nowoczesny system monitoringu wizyjnego miasta. System wykorzystuje technologię cyfrowej transmisji obrazu z 15 kamer do Centrum Nadzoru w Straży Miejskiej. W celu połączenia urządzeń systemu wybudowana została miejska optyczna sieć teleinformatyczna. Obecnie w mieście ułożonych jest około 9 km gminnych światłowodów, które oprócz punktów kamerowych zostały doprowadzone do budynków 6 jednostek publicznych. Wybudowane zostały sale gimnastyczne, m.in. przy szkole podstawowej nr 3, przy szkole podstawowej w Białej Nyskiej oraz przy zespole szkół sportowych, a także boiska wielofunkcyjne przy 3 szkołach podstawowych oraz gimnazjum nr 2. Młodzież może korzystać również z zespołu boisk wielofunkcyjnych przy ulicy Kordeckiego, wybudowanych w ramach programu Orlik 2012. W celu przywrócenia niepowtarzalnego charakteru śląskiego Rzymu konsekwentnie poddaje się restauracji zachowane zabytki. Nowy blask odzyskały m.in. piękna studnia, mury obronne przy Nyskim Domu Kultury, fontanna Trytona, Wieża Wrocławska, Wieża Ciśnień oraz liczne kamieniczki w obrębie centrum miasta. Zachętą dla wspólnot mieszkaniowych jest konkurs pod nazwą Perły Nysy. Dzięki środkom pozyskanym z Unii Europejskiej wyremontowano także część fortyfikacji, m.in. Bastion Świętej Jadwigi czy Fort Wodny. Gmina Nysa przejęła krytą pływalnię od Zakładu Urządzeń Przemysłowych i oddała pod zarząd Nyskiego Ośrodka Rekreacji w roku 1998. Od tego czasu obiekt został poddany gruntownej modernizacji i dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Z myślą o osobach niepełnosprawnych i poruszających się na wózkach został zmodernizowany również gmach Nyskiego Domu Kultury. Odnowiona sala widowiskowa i sale zajęciowe służą mieszkańcom miasta i goszczą czołówkę polskich artystów. Od 2009 roku mieszkańcy Nysy i okolic po 20 latach przerwy mogą korzystać z lodowiska, które zostało zainstalowane na kortach tenisowych Stadionu Miejskiego przy ulicy Kraszewskiego. Obok, w parku przy Alei Lompy, na wniosek wielu grup społecznych powstały fitness park dla seniora, miejsce do rekreacji dla osób starszych, street workout, czyli nowoczesne urządzenia do ćwiczeń z wykorzystaniem własnej masy ciała oraz skate park do ćwiczeń akrobatycznych trików na dwóch i czterech kółkach. W 1995 roku gmina nieodpłatnie przejęła od ZUP nieczynną halę magazynową i zaadaptowała na nowoczesną zajezdnię dla Miejskiego Zakładu Komunikacji. W celu zapewnienia transportu zbiorowego zakupowane są nowoczesne i komfortowe autobusy. W chwili obecnej MZK dysponuje taborem składającym się z 32 autobusów, z czego 23 to jednostki niskowejściowe. Najnowszy nabytek, 3 autobusy marki SOR, zostały zakupione w czerwcu 2015 roku. Powstanie wyższej uczelni w Nysie stworzyło szansę dla wielu młodych ludzi z naszej gminy i powiatu na zdobycie wykształcenia. Ośrodek edukacyjno-naukowy to ważny czynnik rozwoju miasta oraz zwiększa jego znaczenie w regionie. Uczelnia kształci i rozwija umiejętności, które pozwalają podejmować pracę w wyuczonym zawodzie, a także kontynuować studia w uczelniach akademickich w Polsce i w Europie. Jest uczelnią wpisującą się w akademicką tradycję Nysy i ukierunkowaną na współpracę z regionem. Regionalne Centrum Gospodarki Odpadami Nysa realizowane jest na bazie składowiska odpadów komunalnych w Domaszkowicach. Jest ono najbardziej zaawansowanym i pierwszym w województwie składowiskiem spełniającym wymogi przetwarzania odpadów komunalnych. Obsługuje ponad 200 tysięcy mieszkańców województwa opolskiego. W 2014 roku nastąpiło otwarcie instalacji kogeneracji i odgazowania składowiska odpadów. Dzięki instalacji pozyskiwany gaz jest oczyszczany i wykorzystywany do celów energetycznych oraz grzewczych. Program Odnowy Wsi w województwie opolskim istnieje od roku 1997 i jest największym oraz najdłużej działającym w Polsce regionalnym programem aktywizacji wiejskich społeczności lokalnych. Gmina Nysa przystąpiła do programu w 1997 roku. Od 2009 z kolei gmina Nysa dofinansowuje zadania w ramach otwartego konkursu ofert na realizację zadania publicznego z zakresu działalności wspomagającej rozwój wspólnot i społeczności lokalnych. W 2001 roku w Nysie utworzono podstrefę Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej poprzez włączenie ponad 19 hektarów położonych na południowym wschodzie miasta. W 2007 roku przeniesiono ją w rejon ulic Dubois i Karpackiej, a w roku 2010 nastąpiło rozszerzenie strefy o nowe tereny pod inwestycje. W obszar strefy ekonomicznej gmina zainwestowała prawie 10 milionów złotych, przeznaczając środki m.in. na uzbrojenie terenu. Gmina pozyskała na ten cel dofinansowanie z funduszy krajowych i unijnych. Inwestorzy lokujący swoje inwestycje mogą korzystać zarówno z pomocy oferowanej przez WSSE, jak również z pomocy przygotowanej przez gminę Nysa w ramach pomocy de minimis oraz pomocy regionalnej.
Zakupiono i zagospodarowano tereny powojskowe. Dzięki temu powstało wiele firm zatrudniających mieszkańców Nysy oraz mieszkania socjalne. Dni Twierdzy Nysa to batalistyczna impreza plenerowa nawiązująca do wydarzeń z roku 1807. Na przedpolu Fortu II odgrywana jest bitwa przedstawiająca oblężenie Twierdzy Nysa, które trwało 114 dni. W 2009 roku Dni Twierdzy Nysa zdobyły certyfikat najlepszego produktu turystycznego nadawany przez Polską Organizację Turystyczną. Od kilku lat wizytówką miasta jest również Festiwal Ognia i Wody, który przyciąga nad Jezioro Nyskie dziesiątki tysięcy widzów. W Nysie możemy spacerować śladami romantycznego poety Józefa von Eichendorffa, pochowanego na nyskim cmentarzu, a także szlakiem śląskiej Samarytanki Marii Luizy Merkert, który powstał po jej beatyfikacji w 2008 roku, oraz szlakiem świętego Jakuba, który, jak głosi legenda, uratował Nysę przed pożarem. Gmina Nysa ma podpisanych 6 umów partnerskich z niemieckimi miastami Liedinghausen i Ingelheim, czeskimi miastami Szumperk i Jesennik, francuską Taverny, a także z Kołomyją na Ukrainie. Dzisiaj obchodzimy 15. rocznicę współpracy z Kołomyją, potwierdzoną podpisaną umową partnerską w 2005 roku.